Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj przychodzimy do Was z zapowiedzią wyzwania na wrzesień.
We wrześniu będziemy czytać książki nowych dla nas autorów o nazwiskach na litery P i R. Będzie też maraton, jak zwykle. Maraton tym razem odbędzie się z 10 na 11 września od godziny 16 do 16. Tak ustaliłyśmy. Także jeśli macie ochotę, dołączajcie i czytajcie razem z nami te książki. A my,
I możecie się podzielić, co Wy przeczytacie.
tak, jak najbardziej chętnie skorzystamy z waszych TBR-ów. Może coś nas zainspiruje i dołączymy do swoich. A my polecamy wam.
O księżycu z komina domu na wzgórzu Ariadna Piepiórka.
Tak.
Super. Naprawdę.
Książki pani Ariadny Piepiórki. Dalej. Książki Marcina Przewoźniaka.
Marcin Przewoźniaka. Tutaj Puk Puk zastałem króla.
Na przykład.
Też super.
I
I J.K. Rowling.
tak, J.K. Rowling, Harry Potter oczywiście. Oprócz tego nie mamy tutaj teraz, nie chwyciłyśmy, ale na pewno o psie, który jeździł koleją Pisarskiego. Co jeszcze? Poliannę Porter.
Elf Marcina Pałasza.
Tak, albo inne książki, jak najbardziej.
Sposób na elfa.
Myślę, że jeśli nie znacie któregokolwiek z wymienionych autorów, to koniecznie sięgajcie, bo warto i dobrze by było poznać ich twórczość.
My jeszcze nie do końca wiemy, co będziemy czytać, ale na pewno będzie fajnie.
Tak, też myślę, na P i R jest dużo nazwisk i dużo autorów, których jeszcze nie znamy. Trochę książek mamy uzbieranych, ale jeszcze w ogóle nie mamy planów, po którą z nich sięgniemy, a po którą nie. Być może też przejdziemy się do biblioteki. Wy również możecie tak zrobić. Tam na półkach alfabetycznie wszystko możecie, <laughs> wiecie, całą półkę ściągamy i mamy co czytać na maraton. I w ciągu całego miesiąca. Także dołączajcie do nas, bawcie się razem z nami, subskrybujcie, gdzie się da komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie. Pa!
Pa!